Siema, dzisiaj idziemy na polskie kody.
Nie, trafiłem!
Siema, gorilla.
To jest nasz wróg.
Widzisz, tu masz takie lawowe paluszki.
Nasz wróg.
Jak żbil.
Ja.
E, Na, lat- na ten, na antygrawitację w City.
Ja. Dzięki.
Jedna kod.
Weź załóż. Tu masz...
To jest czarny? Ja też jestem czarny.
To żon?
Nie.
Ale to jest brązowy.
Aha. Myślałem, że się tobą mogę odbić.
No co jest?
Piorun.
Trafik mi się zepsuł. O, osoby są jakieś.
Tak?
Dobra, jednak wróciłem, bo tego
Okulary.
Ostatka.
nie było.
Czego tak robisz?
Okulary sobie
Miki Junior.
Jestem jednak.
Dobra.
To poprawiam.
Dzień dobry.
A no to czemu jak każdego poznaję dosłownie, jak każdego poznaję, to każdy, każdy
Jestem, jestem taki spocony.
O, szklanka, szklanka,
człowiek to taki...
Jestem tak spocony już teraz, synek.
panie. Cudowny dział.
Gram w ogóle, nie wiem, na gaciach, nie?
O, siema.
Bez koszulki i krótkie spodenki mam.
Parówka.
Wracam na Polskę jednak. No i no. O.
No te bony, to są te bony.
Mm.
No poczekaj no. Już tu jest...
Ej, mój ziomeczek wrócił.
No Czemu nie do łapie?
Chodź, poczekaj.
Nareszcie mam pięć.
Uciekaj, uciekaj.
No jaki złodziej.
A to ty, sorry, myślałem, że to ktoś inny.
Trzymaj. Spróbuj.
Dzięki.
To nie lubię. Podobny skin był.
Co to jest bone? Tego, tego. Ja tego mam. Ja
Ja musiałem
Dobra.
tego wiesz nie mam tego?
uciec.
Słaby teraz jest, nie?
Baki, uwaga!
Kola daje.
No nie wiem.
Bratku!
Nie to jest.
No, bratku!
Ej, dobra.
W końcu mam pięć platform. W końcu mam pięć platform!
Telefon. Ej, dobra, to było dobre.
No Kurde.
Dobra.
Ej!
I ty morda czarna.
Nie, ciebie nie uciekł.
Ale dostałem, ja zostałem skamny.
Mordo, chodź, jesteś mi potrzebny.
U.
Dobra, to chodź.
Polic jestem.
Chodź, jesteś mi potrzebny, mordo. To chodź, chodź.
Wypadek.
Niech to się Mój team, mój team.
Ucieknijmy może stąd? Leciutko.
Ej, mordo, ty w kapeluszu!
Mojej bazy, chodźcie do góry.
Jesteś zadbany czy nie?
Nie no.
Nie jesteś.
Znowu mi się psuje.
Ja.
Tracking.
Trzeba go złapać.
Dobra, powiedz, powiedz jak będzie.
Jak jest, to złapię. Czekaj, a
Cześć.
Ej, idziesz, idziesz na hide and seeka.
Ok, ok.
Weź tam to włóż, tam, tam, to będziesz miał ten.
A ty idziesz, Jaczek. No to mamy
Ja idę.
Mam zero?
Ciekawe, czy na pewno to biją. Ale czekajmy.
Esz?
Ja cię widziałem.
Siema.
Dobra!
No!
Idziemy.
Ty my wczoraj e, graliśmy.
Idziemy. Chodźcie, chodźcie.
Ty my wczoraj graliśmy.
Jestem pierwszy, to zapewne nie będę.
Jestem. Ty my wczoraj graliśmy.
Ja muszę szukać. To mój item.
Ej, co tu jest?
Gitary mam.
Dobra.
Uuu.
Gdzie ja mam item?
Ej, ja mam item.
Mam to. Widzisz?
Trzeba się dzisiaj gdzieś schować. Ja mam gitarę. Muszę gdzieś schować.
Jak mi loguje teraz.
Pozdro znalezieni.
Szuka.
Ja się tu schowam.
Niektórzy.
Ja szukam.
Jest tak.
Ja szukam.
Dobra, ja, ja
Obym, obym mnie nie dotknął.
Tutaj się schowam.
walę.
Gdzie jesteście? Siema!
Esz?
Ja sobie pójść.
Ma Esz?
Kryję.
O fuck, fuck, cicho, cicho.
Hmm, dobra.
Nie, nie złapiesz mnie, nie złapiesz mnie! Nie, jest! Jest, no patrz!
Tam.
Ej, ej, my wczoraj graliśmy. No.
O kurde, to był nade mną.
E, to nie wam pomagają to nagrać.
Ej, o kurde, nade mną jest jakaś dziura.
Nie wiem, gdzie może być. Gdzie oni mogą być?
Dobra. Jest to kukt.
Jeszcze ja
Ja wiem, czym
Ale mam
mam tylko
jest ostatni.
znaczy na Cake, I love you.
Ja wiem, czym jest ostatni.
No ja też.
No, jesteś kukt. No tutaj byłeś. No.
Kurde, a miałem tego kwiatna Jeszcze ja
Jeszcze ja zostałem.
Ja wiem, ja wiem.
Kółeczko ty Kenę. Shuriken.
No na samej górze.
Kurde, nie mogę wskoczyć na drugie piętro, dobra.
Wszyscy, wszyscy, wszystko sprawdzamy.
Dobra, ja
Tutaj coś lata.
Ej, bo strefa się
idę, ja idę na strych.
Okej. To nie powinno chyba.
powiększa, nie będzie miał szans.
Ale dobra.
Ja idę.
E, e, jeżeli się chowasz, to, e, e, to, to cię ujawni, a jeżeli jesteś e, e, po prostu, jeżeli jesteś ten, kurde, jeżeli jesteś po prostu tym hidem i jak będziesz w strefie,
Dobra, powiem coś. Gadam, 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 gadam. No, to się ujawni.
Ja wiem, ja wiem, gdzie on jest. Nie możesz się ruszyć, proszę, nie ruszaj się.
Ostatni został Gumball. Gdzie jest Gumball?
Weź coś powiedz jeszcze raz.
Halo.
Kurde. Nic już nie wystawiam.
Nie, nie, tutaj musi gdzieś być.
On na pewno nie jest tu.
Ej, on tu był.
Tutaj na pewno może być.
On tu, on na...
On być, bo go wtedy ujawni. To na końcu strych.
No ale... Gdzie oni są?
Nic.
Ej, może zrobię, kurde.
Jest.
Tu mam go.
Dobra, już myślałam, że to on.
Gdzie? Ej, dobra, nie, ja przegrywam. Przecież to przegram.
Ja się nie poddaję.
Przecież jest taka mała strefa.
Ej, czekaj, ej, a my teraz jesteśmy w strefie, czy gdzie? A nie tutaj strefa.
Strefie.
Ej, ja wiem, gdzie on może być.
Gram na pianinie. Ciekawe.
Musi być na obrzeży strefy.
Nigdy nie grałem. Dobra, gdzie on jest?
A czekaj.
O kurde.
Idę go.
Wiesz, że cię widać?
Dobra.
Ale, ale ja byłem na tamtym drzewie na samej górze. Co ty mi robisz? Ty mnie nawet...
O nie,
O,
Wiedziałam.
teraz ja szukam!
Jezu.
O kurde.
Wy nie wiecie, czym ja jestem.
Idę do mojej kampeczki, idę do mojej kampeczki.
O kurde.
Idę tutaj.
Ja idę do mojej kampeczki.
Moja kampeczka.
Widziałem cię jak biegłeś tutaj!
Ej, byłeś. Tu, ja w to nie umiem być.
Ej, ja tu byłem.
Kurde.
Ja też mam swoją kampę.
No i muszę uważać.
Ucha, ha, ha. Ej, wy nas nie znajdziecie.
To muszę uważać bardziej.
Oj kurde, ja wiem gdzie się schowam.
Kurwa mnie to, bo się cały, cały czas tą moją ładowarkę plączę.
Gdzie się schował? To jest screen.
O kurde, to już łap. On mówił, że będzie się ruszać.
No, ja się ruszam cały czas. Ja se tu...
Patrz, to że teraz.
Ja se... Jak ja... Jak ja se...
Kurde.
Może być w twojej kampie. Albo w mojej kampie.
Czyli w jakiej? Ej! Zablokowałem się.
Da, dawaj tu.
Okej, okej, ja, ja, ja idę na strychu poszukać.
Dawaj to tu już.
Ja go widziałem, ale on uciekł.
Mm. Git.
Nic nie mówcie, gdzie ja idę.
Ale stres.
Ej, powiedz nam, ty się dalej przemieszczasz?
No, ja się cały czas po prostu tu biegam.
Ej, weźcie biegajcie wszędzie, bo on się pewnie przemieszcza.
Ej, widzę go! Ej, oni są... Ej! Je... No, o kurde, on, on, on tu ucieka! Ej! Go, go, gońcie go! Ash został jeszcze, Ash.
Ty, ej, no!
Ja widziałem, ja widziałem jak, jak widziałem jak chyba Ash biegał, Ash.
Ej, ej, jest S i szklanka.
No chyba, bo widziałem jak ktoś biegał. Ale ja się też cały czas biegam.
Jak ja żyję?
Kto to przyszedł? Szymon!
Weźcie dotykaj, weźcie dotykajcie to wszystko.
No, ktoś mi do domu przyszedł.
Ej, chłopaki, bo my za chwilę umrzemy.
Nie, nie, my nie umrzemy jak będzie.
O, ja, ja ich słyszałem, oni są na samej...
Już odkryłem ich.
Oni są...
Ja wiem gdzie oni są.
Coś ci się poruszyło.
Na 100% musiał się coś...
Ja wiem, wiem.
Tu są gdzieś pewnie.
Kurde, no gdzie, no co to może być? By był szklanką, gdzie ja by się schował?
Tam, że gdzieś... On musi być na strychu. Czy wiem. Czy O, jajko!
Mi się wydaje, że już go widziałem. Al, albo nie widziałem.
Jajko wraca! Jajko, nie uciekaj, jajeczko. Nie ma.
Ja by był szklanką.
Ja nie wiem, gdzie on jest.
A ja idę na... A ja idę kurde na samej górze szukać.
Tu jest pewnie. Nie wiem go.
To na samej górze. Na samej górze go nie będzie.
Ja nie wiem, gdzie się... Ja wiem. Słyszałem ich, jak biegają teraz. Jak, jak biegają.
Ej, ja idę na dole poszukać.
Jest, jest! Nie!
Nie.
Jest!
Jest!
Jest, złapałem was! Zauważyłem was!
Ciągle chodziliśmy w tym samym miejscu.
Jest! Jest, zauważyłem was!
Ale tak dobrze było, tak dobrze było.
No.
Czaj, tak dobrze.
To będzie.
Ja teraz będę szukał, nie?
Nie.
Jest!
No
Ale którą mogę być. Jest łuk, jest fajna.
Podpowiem wam, że jestem czymś i tym się strzela.
O kurde, indoor, indoor, indoor. Tracking mi się zepsuł, ale nadal go widzę.
Patrz, patrz, patrzcie co mam, patrzcie co mam.
Gdzie jest indoor?
Nie. Ej, weź mu to załóż na głowę.
Dobra.
Wiem, kim jeden jest już. To wiem.
Ja zębem zagram.
Dobra, ja jestem na Rusik,
Kur!
Szukaj indyka, indyka szukaj.
Jego miejsce, czyli w piekarni, i Boże, z, mie- z mięsem.
Indyk!
A gdzie jest piekarnik?
Nie wiem.
Ale nikt z nas nie jest piekarnikiem.
Się ruszę.
A, mo, a ja, ja, ja jestem piekarnikiem.
Ale k- kurczaczek? A to nie są.
Ja zmieniam moją kampę.
Jaki ty? Ej, powiem wam, że widziałam Marcelka.
To fajnie.
Najgorsza kampania. Ej, ej, ej. Ty, Kto był, kto był, kto pie, kto szukał?
To jest indyczek! Ale znalazłem in...
Nie!
Wa!
Never mind.
Pali mnie. No mam gambola!
Ale ja byłem tu.
No nie.
Maniek.
Ja wiem, jeden jest, jeden jest z żółtym kapeluszem.
A no to Marcelek jeden wyższy, to go złapałem.
Ale, ej, ale to ja byłem żółtym kapeluszem.
Ech.
Te, wtedy to ja tutaj byłem żółtym kapeluszem.
Kamyki.
O! Monster Hat! Mam!
Osoby.
Jeden jest całą. To jest całą.
Znowu Ash. Znowu Ash został.
O, mam! Mała.
Kurde, Ash, ty zawsze jesteś w finale.
Nina, brother.
S jest Sigma. Piszecie w komentarzu.
Ej.
No.
Ale dzisiaj mam szczęście, bo ja
Dobra. Aha.
Kurde.
Ej, gdzie...